Marcin, w końcu się udało, to był ten przełomowy mecz. Teraz KKS w końcu odpali?
No myślę, że tak. Kleczew jeszcze w zasadzie nie wygrał tutaj, nie przegrał na tym boisku. No dzisiaj przełamaliśmy tą ich dobrą pasę i myślę, że teraz właśnie odpalimy od tego meczu, że to był taki przełomowy. Mam nadzieję, że od przyszłego tygodnia ze Swarzędzem zaczniemy już regularnie punktować i zrealizujemy ten cel, którym jest utrzymanie.
No właśnie, przełomowy mecz chyba też dla Kuby Budrowskiego, który bardzo fajnie wpisał się w tej drugiej połowie na listę zawodników podających. No i Błażej Ciesielski w końcu się przełamał. Myślisz, że to też będzie miało pozytywny skutek patrząc na następne mecze?
Nie chciałbym tutaj Kuby pompować, ale to jest 16-latek i wszedł praktycznie, zrobił nam mecz. Duży szacunek i mam nadzieję, że teraz trener będzie też częściej na niego stawiał, bo jak widać przynosi to efekty. No Błażej się przełamał w końcu, znaczy przełamał, no strzelił bramkę z Nielbą, ale miał dużo sytuacji w ostatnich meczach i teraz w końcu strzelił piękną bramkę. Myślę, że też będzie mu łatwiej zdobywać teraz te bramki, bo sytuacji mu w meczach nie brakuje. Jest zawodnikiem dynamicznym i szybkim, dlatego łatwo mu wygrywać pojedynki 1 na 1 z obrońcami, tylko brakowało tej skuteczności. Mam nadzieję, że teraz właśnie wstrzeli się i będzie już regularnie dla nas robił te punkty.
Teraz przed nami trzy mecze, teoretycznie łatwiejsze ze Swarzędzem, później dwa trudne wyjazdy, Niechanowo i Poznań. Uda się zdobyć komplet punktów?
Znaczy, ciężko, <laughs> powiem tak, w każdym meczu walczymy o komplet punktów, ale nie jestem w stanie was zapewnić, że tak się stanie. Na pewno będziemy walczyć o ten komplet i po meczu z Kleczewem tak naprawdę jesteśmy w stanie, widać, że jesteśmy w stanie ograć i Niechanowo, i Wartę Poznań. Tutaj było bardzo dobre boisko i zweryfikowało to, że potrafimy grać w piłkę. Jesteśmy zespołem, który potrafi wygrywać tutaj z najlepszymi.